Biblioteka Pedagogiczna w Trzciance zachęca nauczycieli z terenu miasta i gminy Trzcianka do skorzystania z bezpłatnego zapisu do Biblioteki Pedagogicznej. Akcja trwa od 1 lipca do 29 września bieżącego roku. Można zapisać się na dwa sposoby. Przyjść osobiście do wypożyczalni przy ulicy Fabrycznej 1 albo wejść na naszą stronę internetową i dokonać zapisu elektronicznie. Nasza strona internetowa to www.trzcianka.bp.pila.pl. Na niej w zakładce Aktualności znajdziecie Państwo wszystkie informacje. Jednocześnie informujemy, że dla pierwszych 10 nowo zapisanych nauczycieli kawiarnia Kawostacja ufundowała darmowe kupony na kawę, które będą do odbioru w naszej bibliotece. Jeszcze raz przypominam, że akcja trwa od 1 lipca do 29 września. Wszystkich nauczycieli bardzo serdecznie do nas zapraszamy i jednocześnie chciałabym z tej okazji bardzo serdecznie podziękować właścicielom kawostacji za ufundowanie kuponów.